Trener Artur Gronek i AJ Walton. Trenerze, proszę o parę słów na temat dzisiejszego meczu.
Gratulacje dla całego zespołu, dla sztabu szkoleniowego za to, jak w 2 dni przygotowali wszystko. My nie jesteśmy zwyczajni, tak jak Zielona Góra, do tego rytmu, więc nie było dla nas łatwo. Cieszę się, że trafiliśmy za 3 punkty w przeciwieństwie do ostatniego meczu. Ja myślę, że to było dość ważne. 113 punktów na tak trudnym terenie jak Zielona Góra. Myślę, że nie jest łatwo zdobyć. Więc jeszcze raz gratulacje. Pozdrawiam wszystkich tutaj, którzy byli na tej hali, wszystkich, z którymi miałem kontakt. Wszystkiego dobrego życzę dla całego Stelmetu Zielona Góra. Dziękuję.
AJ, can you tell us something about today's game?
It was a hard-fought game. Both teams fought to the last second. Coach had a great game plan for us today. We've been working on the last couple of days, and we just had to listen to him and execute. And we came out here and got a good road win versus a good Stelmet team.
To był trudny mecz dla obydwu drużyn. Walczyliśmy do końca. A trener miał świetny game plan, który udało nam się wdrożyć i dzięki temu wygraliśmy. Czy mam jakieś pytania?
Panie trenerze, czy był jakiś element, jeden bądź elementy, które tutaj pana zdaniem przeważyły dzisiaj na waszą korzyść, przechyliły tą szalę na waszą korzyść?
Ja myślę, że skuteczność chyba obu zespołów była dość mocno wysoka. Jedyne, co się rzuca na pewno statystycznie w oczy, to zbiórki w ataku naszego zespołu 19. Myślę, że to dużo. I druga rzecz, myślę, że gra na pick and rollu nasza, to jak zawodnicy egzekwowali to, co mieliśmy założone.
Czy to zwycięstwo smakuje jakoś wyjątkowo?
Nie, nie smakuje wyjątkowo. Cieszę się, że mogłem znowu wygrać w Zielonej Górze. Nic wyjątkowego. Oczywiście wyjątkowe jest bardziej to, że to jest zespół, który do tej pory ma 2 porażki i wygrał 15 meczów z rzędu. I my jako Beniaminek byliśmy w stanie zagrać taki mecz. To było bardziej wyjątkowe niż cała reszta.
Trenerze, spodziewał się pan, że tak łatwo pod koszem pójdzie? 39-25 w zbiórkach. Zazwyczaj to Stelmet dominował pod koszem. Dzisiaj było zupełnie na odwrót.
Ja to chyba już powiedziałem o tej zbiórce w ataku, że myślę, że ona była kluczowa, bo 19 desek zebraliśmy. Oprócz tego cieszę się, że zdobyliśmy 54 punkty w pomalowanym. Ja myślę, że oprócz rzutów za 3, te 54 punkty, 31 rzutów wolnych świadczy o naszej agresywności.
Czy mam jeszcze jakieś pytania? Dziękuję, trenerze, thank you, AJ.
Dziękuję Wam bardzo.